Siema widzowie, dzisiaj nagrywam, jak zrobić takiego oto burgera. Ja go nazywam dublerem. Odstawię go na razie tutaj. Składniki to papryka, może być żółta, zielona, czerwona, bułki albo chleb, szynka, no i ser. Takie rzeczy trzeba tak wziąć bułkę i ją rozkroić. Widzimy się, jak ja to zrobię. Jeśli bułka już jest rozkrojona, bierzecie, odkładacie ją na przykład na folię po nich, bo ja to miałem w folii, i bierzecie, czekajcie, co to było drugie? Szynka, ok. Bierzecie szynkę, rozkrajacie na pół. Ja to zrobię na waszych oczach psa, jak mi się uda. Ale wątpię, więc o, udało się. Prawie. Taką szynkę kładziecie po jednej stronie. Oczywiście możecie to zrobić z masłem, ale nie musicie. I tak pięknie zrobione te. Już macie pierwszą część. Druga część to papryka. Kroicie paprykę i że po prostu kroicie ją. I już jak ją ukroicie, przecinacie ją na pół. Znaczy tą część, co odcięliście. U mnie to trochę zajmie. Okej, już prawie gotowe. Dobra. Ja to już mam prawie gotowe, teraz tylko na pół. Jeżeli chcecie, żeby papryka zapełniła wam całą kanapkę, to robicie tak. Przekrajacie ją na pół i kroicie te dwie części jeszcze na pół. Jeżeli chcecie, żeby wam kanapka zajęła całe miejsce, znaczy papryka. I mając tak przekrojone części, Powinno się teraz przekroić. Jak nie, to się po prostu oderwie. O. Dalej nie będziecie mieli zapełnionej, więc kroicie te wszystkie części jeszcze raz. To już jest ostatni raz, który musicie kroić. Oczywiście ser też będziecie musieli pokroić, ale to już mniejsza. Ok. Mając takie plasterki, wiem, że oni nie wyglądają. O, teraz może jak je lekko rozwalę. O, są pokrojone. Kładziecie je na kanapeczkę. Nie wiem, czy teraz nie dałem za dużo. 4. Nie, jest dobrze. Oczywiście to będzie dubler. Ja to tak nazywam, więc to będzie podwójny taki burger z podwójnymi składnikami. Jeżeli to pokroiliście, możecie odłożyć paprykę i dajecie jeden plasterek sera. Kładziecie i przekrajacie na pół. Albo przynajmniej przekroicie tak najmniej więcej na połowie. O, żeby było połowa. Nie ruszajcie tego jak na filmie, po prostu zostawcie to i